Wszystko rozpoczęło się w kwietniu. Wówczas rozpoczął się nabór wniosków do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Tym razem raciborzanie również nie zawiedli i zgłosili wiele wartościowych i atrakcyjnych pomysłów na zagospodarowanie naszej miejskiej przestrzeni. Na te najlepsze można było oddawać głos w drugiej połowie września. Wczoraj poznaliśmy oficjalne wyniki. Wyniki głosowania jak co roku z udziałem wnioskodawców i mediów po raz pierwszy oficjalnie zaprezentowane były w sali kolumnowej Urzędu Miasta. Wczoraj wreszcie rozstrzygnięto ostatni z etapów piątej edycji budżetu obywatelskiego w Raciborzu.
Uważam, że projekty były świetne i każdy zasługuje na uznanie i każdemu mieszkańcowi chcielibyśmy podziękować. I tym, których projekty przeszły, ale przede wszystkim tym, których projekty nie przeszły, dlatego że zachęcamy ich do tego, żeby składali te swoje projekty w przyszłych latach. Bo to, że nie przeszły teraz, wcale nie oznacza, że nie można ich ulepszyć, poprawić albo bardziej promować. Także zachęcamy i zapraszamy.
A w tym roku wedle woli mieszkańców 1,5 miliona złotych rozdysponowane zostanie na 18 projektów lokalnych, czyli na prawie połowę wszystkich zgłoszonych w tej kategorii oraz na dwa ogólnomiejskie. I tutaj zwycięzcami są słynny projekt z defibrylatorami AED oraz projekt Zmieńmy razem park imienia miasta Rot.
Szczególnie zależy nam na ścieżkach, ażeby poprawić ścieżki, które tam są już bardzo popękane, poniszczone. Zależy nam na tym, ażeby uruchomić strumień, który jest nieczynny, a mógłby być fajną atrakcją i zachęcać do odwiedzin. Zależy nam na tym, ażeby poprawić ławki, które znajdują się niekoniecznie w miejscach, które są atrakcyjne, polepszyć oświetlenie i wiele innych pomysłów, które nam jeszcze się urodzą, a tak jak mówię, razem zmieniamy, więc razem będziemy decydowali.
A teraz kilka liczb. W zakończonej właśnie edycji zagłosowało ponad 5000 osób. Najmłodsza miała miesiąc, a najstarsza 97 lat. Najwięcej poprawnie oddanych głosów zdobył zwycięski projekt dotyczący Parku Rota. Było ich blisko 700. Wśród projektów lokalnych była to suma blisko 400 głosów, które poparły świat Disneya, czyli plac zabaw na Polnej.
Powiem szczerze, że mieliśmy dużo obaw, bo dużo było nowości, tak? Inne głosowanie, inne zasady troszeczkę wprowadzone, ale jesteśmy naprawdę zadowoleni. Na pewno będziemy nad regulaminem jeszcze pracować, bo było dużo nowych rzeczy, nowych zmian. Będziemy wspólnie z naszą Radą Miasta przygotowywać nowy projekt uchwały i liczymy tutaj na wnioski i sugestie ze strony mieszkańców. Co się podobało, co należałoby poprawić. Także zapraszamy serdecznie do współpracy.
A kolejna, szósta edycja budżetu obywatelskiego w Raciborzu już w przyszłym roku. Do końca 2020 mają być także zrealizowane wszystkie projekty ogłoszone wczoraj w magistracie.